Kiedy patrzymy na rozgwiazdę, co widzimy? No cóż, na pierwszy rzut oka to dość proste stworzenie. Po prostu sobie jest, sunie po dnie oceanu, wygląda prawie jak ozdoba. Ale pod tą, powiedzmy sobie, spokojną powłoką kryje się biologia tak obca, tak złożona, że to jest prawie science fiction. I tu dochodzimy do centralnej zagadki. Pomyślmy o tym, rozgwiazdy nie mają mózgu. A mimo to są jednymi z najskuteczniejszych, najbardziej bezwzględnych drapieżników w swoim świecie. No więc jak to w ogóle jest możliwe?
Okej, wchodzimy głębiej. Żeby zrozumieć ten niezwykły sukces rozgwiazdy, musimy najpierw przyjrzeć się jej anatomii, bo jest fundamentalnie inna od naszej. I to właśnie w niej leży klucz do tych wszystkich niezwykłych zdolności.
To porównanie świetnie to pokazuje. My, kręgowce, mamy centralny układ nerwowy z mózgiem jako centrum dowodzenia, no i szkielet wewnątrz. A rozgwiazdy? To szkarłupnie. I one poszły zupełnie, ale to zupełnie inną ewolucyjną ścieżką. Zamiast mózgu pierścień nerwowy. Zamiast wewnętrznego szkieletu coś, co leży tuż pod skórą.
I ten pierścień nerwowy to nie jest mózg, tak jak my go rozumiemy. Działa bardziej jak zdecentralizowana sieć, taka żywa stacja przekaźnikowa, która perfekcyjnie koordynuje wszystkie ramiona naraz. Nie potrzeba żadnego szefa.
Szkielet rozgwiazdy to też jest małe cudo inżynierii. Zamiast kości w środku ma taką siatkę z tysięcy płytek połączonych mięśniami. Daje mu to i elastyczność, i siłę. A najlepsze jest to, że specjalne białko potrafi zablokować ramiona w jednej pozycji na wiele, wiele godzin bez żadnego zmęczenia. Nasze mięśnie mogą o czymś takim tylko pomarzyć.
Dobrze, przejdźmy teraz do sedna sprawy. Do mechanizmu, który daje rozgwiaździe jej prawdziwą, no właśnie, supermoc. Mowa tu o jej wodnym układzie naczyniowym. To jest po prostu czysta hydraulika w akcji. I to nie jest żadna przesada. Sposób, w jaki te stworzenia się poruszają i zdobywają jedzenie, jest absolutnie unikalny w całym królestwie zwierząt. To system, który wyewoluował tylko i wyłącznie w tej jednej grupie organizmów.
A kluczem do tego całego systemu są tak zwane nóżki ambulakralne. Można je sobie wyobrazić jako setki, a nawet tysiące małych, hydraulicznie napędzanych siłowników, które pozwalają rozgwiaździe i się poruszać, i chwytać ofiarę z naprawdę niewiarygodną siłą. Jak to dokładnie działa? W gruncie rzeczy to genialnie proste. Woda jest zasysana przez specjalny otwór, wypełnia kanały w ramionach, a potem małe mięśniowe ampułki działają jak pompy. Wtłaczają wodę do pojedynczych nóżek i wprawiają je w ruch. Czysta biologiczna hydraulika.
A teraz skala tego wyzwania. Rozgwiazda musi w jakiś sposób koordynować ruchy tysięcy takich pojedynczych nóżek, żeby płynnie sunąć w dowolnym kierunku. To jest tak niesamowity pokaz zdecentralizowanej kontroli, że dziś jest to przedmiotem badań w robotyce. Chodzi o tworzenie maszyn, które potrafią adaptować się do złożonego terenu.
No dobrze, skoro wiemy już, jak ten system działa, zobaczmy go w akcji. Przenieśmy się do momentu polowania, gdzie ta cała hydrauliczna maszyneria zamienia się w absolutnie bezlitosną broń.
Wszystko zaczyna się powoli. Rozgwiazda przesuwa się po dnie, a jej specjalne sensoryczne nóżki na końcach ramion dosłownie wąchają wodę, badają otoczenie w poszukiwaniu zapachu małży albo ostryg.
Kiedy ofiara jest już namierzona, te sensoryczne nóżki zaczynają ją dokładnie skanować. Szukają najmniejszej szczeliny, najmniejszego słabego punktu w jej pancerzu.
I wtedy następuje atak. Tysiące nóżek przysysają się do muszli. Zaczyna się nieustępliwy, hydrauliczny uścisk. Siła jest rozłożona, ale jej suma jest po prostu ogromna.
Ten moment doskonale pokazuje siłę całego systemu. Rozgwiazda się nie męczy. Pamiętamy to specjalne białko, prawda? Może utrzymywać ten nacisk godzinami, cierpliwie czekając, aż mięśnie małża w końcu się poddadzą.
No dobrze, muszla w końcu pęka, jest uchylona. Wydawałoby się, że najtrudniejsze już za rozgwiazdą. Ale to, co dzieje się teraz, jest prawdopodobnie najbardziej szokującym elementem całej tej strategii.
Bo właśnie w tym momencie rozgwiazda sięga po swoją ostateczną, najbardziej niezwykłą broń. Coś, co kompletnie wymyka się logice budowy większości znanych nam zwierząt.
Tak, dokładnie to się dzieje. Żołądek rozgwiazdy dosłownie opuszcza jej ciało. To nie jest żadna przenośnia. Rozgwiazda wywraca swój żołądek na lewą stronę i wsuwa go do środka uchylonej muszli.
A to oznacza, że cały proces trawienia odbywa się na zewnątrz. Żołądek wnika do środka, zalewa ofiarę enzymami i trawi ją żywcem w jej własnym domu. Kiedy posiłek jest skończony, żołądek po prostu wraca na swoje miejsce.
I to wszystko wspaniale podsumowuje ten fenomen. To, co z pozoru wygląda na prosty plan budowy, bez mózgu, z prostym układem nerwowym, w rzeczywistości jest genialnym, ewolucyjnym rozwiązaniem. Rozwiązaniem, które stworzyło jednego z najbardziej wyrafinowanych drapieżników oceanu i, co ciekawe, do dziś inspiruje inżynierów i projektantów robotów.
Historia rozgwiazdy pokazuje, jak niewiele wciąż wiemy o życiu na naszej własnej planecie. To naprawdę skłania do zastanowienia, jakie inne, równie niewiarygodne adaptacje i biologiczne cuda wciąż czekają na odkrycie gdzieś tam w głębinach?